Dzień dobry, z tej strony Anna Wrzesińska. Witam Państwa na piątkowym webinarze przed otwarciem Wall Street. Generalnie dzisiejsza sesja zapowiadała się dość spokojnie, natomiast wszystko zmieniło się po tym, jak prezydent Stanów Zjednoczonych dolał oliwy do ognia, grożąc tutaj nałożeniem nowych ceł na import z Unii Europejskiej oraz na produkty firmy Apple. Tak więc Trump skrytykował Unię, mówiąc, że jest bardzo tak trudnym partnerem w rozmowach i właśnie zaproponował pięćdziesięcioprocentową opłatę celną od pierwszego czerwca. Także jakieś tam sygnały ostrzegawcze padły w stronę spółki Apple, która ma być obciążona dwudziestoprocentowym cłem w przypadku, jeśli produkty przez nią wytwarzane nie będą generalnie składane i produkowane w Stanach. Więc tutaj po tych wypowiedziach Trumpa nastąpiło takie gwałtowne pogorszenie nastrojów rynkowych, co przede wszystkim było widoczne na zagranicznych indeksach akcji, gdzie kontrakty terminowe na Wall Street gwałtownie spadały. Także korygował się niemiecki DAX, więc no tak jak mówię, ten piątek tutaj jeszcze przed otwarciem sesji w Stanach właśnie wyraźnie ta zmienność podskoczyła. No tuż też przed poniedziałkiem, kiedy to będziemy mieli święto w Stanach i w Wielkiej Brytanii. Tak więc w poniedziałek największa zmienność powinna być, jeśli będzie to na rynku walutowym. Natomiast zazwyczaj jak nie ma rynku kasowego w Stanach, czy też jest święto jakiejś Wielkiej Brytanii, to jest dość spokojnie. Natomiast Jeszcze tutaj, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień i kalendarium, to przed nami dane z amerykańskiego rynku nieruchomości. O szesnastej poznamy sprzedaż nowych domów. Później jeszcze będzie przemawiał pan Cook z Fedu i pani Isabel Schnabel z Europejskiego Banku Centralnego. A jeśli chodzi o dzisiejsze dane, które zostały opublikowane dotychczas, to mieliśmy rano wyższe od oczekiwań odczyty, w sumie nie pierwszy, kolejny odczyt tempa wzrostu gospodarczego w Niemczech i tutaj w ujęciu kwartalnym tempo wzrostu wyniosło zero przecinek cztery dziesiątych procent, natomiast w ujęciu rocznym tutaj nie mieliśmy zmiany, natomiast oczekiwano spadku o, o w ujęciu rocznym w pierwszym kwartale o zero przecinek dwie dziesiąte procent. Pozytywnie zaskoczyły również dane dotyczące sprzedaży detalicznej w Wielkiej Brytanii, gdzie sprzedaż wzrosła o jeden przecinek dwie dziesiąte procent w ujęciu miesięcznym i pięć procent w ujęciu rocznym w kwietniu, więc no tutaj powyżej oczekiwań rynkowych. Natomiast jeśli chodzi o sprzedaż w Kanadzie, to również odnotowany był wzrost o zero przecinek osiem dziesiątych procent miesiąc do miesiąca wobec oczekiwanego wzrostu o zero przecinek siedem dziesiątych procenta. Tak więc generalnie te dane były w większości przypadków lepsze powyżej oczekiwań rynkowych. Natomiast no tutaj dzisiejszy dzień, czy dzisiejsza uwaga rynków po otwarciu sesji w Stanach, no jednak będzie koncentrowała się na ewentualnych dalszych doniesieniach i wypowiedziach Donalda pewnie Trumpa, jeśli takowe będą. I zobaczymy, czy po tych silnych spadkach po otwarciu Stanów indeksy będą wracać do wzrostów. Natomiast spójrzmy już, jak wygląda sytuacja techniczna na wykresach. Tak jak zawsze zaczynamy omówienie rynków od um, omówienia sytuacji na rynku walutowym. Na wykresie widzą już Państwo główną parę, która w ostatnim czasie utrzymuje się w zakresie takiego kanału wzrostowego. Najbliższe wsparcie na euro-dolarze w postaci właśnie tutaj zbiegających się średnich i poprzednich lokalnych szczytów, to jest ta strefa między jeden dwanaście sześćdziesiąt pięć a tutaj jeden dwanaście osiemdziesiąt sześć. No i widzą Państwo, że jesteśmy coraz bliżej tego górnego ograniczenia tego kanału, które obecnie wyznacza barierę dla strony popytowej. Natomiast wypowiedzi Trumpa przyczyniły się, <clears throat> widzą Państwo, do chwilowego umocnienia dolara względem euro. Teraz kurs wraca już na nieco wyższe poziomy cenowe i cały czas utrzymuje się mniej więcej powyżej tego zakresu wynikającego z przedziału wahań tego kanału wzrostowego. Jeśli chodzi o funta, to dziś kolejna bardzo dobra sesja. Te wzrosty były napędzane tutaj pozytywnymi informacjami odnośnie tej sprzedaży detalicznej w Wielkiej Brytanii. Widzą Państwo, że w skali dziennej osiągnęliśmy pułap wynikający ze zniesienia zewnętrznego sto dwadzieścia siedem i dwie dziesiąte procent całości ostatniej większej fali spadkowej. Tak więc chwilowo te rejony tutaj bliżej jeden trzydzieści pięć dwadzieścia pięć wyznaczają najbliższy opór. Na wsparcie to takie, to jest poziom wynikający z tego poprzedniego lokalnego szczytu. Widzą Państwo, że on ładnie koresponduje z tym maksimum lokalnym z dwudziestego szóstego, tutaj mniej więcej piątego, szóstego września zeszłego roku i są to te okolice bliżej jeden trzydzieści cztery czterdzieści pięć. To jest taki ważniejszy poziom wsparcia aktualnie na tej parze. Jeśli chodzi o pary z polskim złotym, to na dolar złotym cały czas pozostajemy poniżej linii trendu spadkowego, poniżej dolnego ograniczenia chmury. Natomiast no też tutaj w ostatnim czasie mniej więcej od w sumie połowy, drugiej połowy kwietnia pozostajemy w takim zakresie, gdzie od dołu to wsparcie stanowią te rejony bliżej trzy siedemdziesiąt trzy, od góry cały czas jak gdyby kurs nie może się wybić powyżej tych najbliższych, ważniejszych oporów w tym rejonie trzy osiemdziesiąt dwa. Tak więc no, czekamy na jakiś taki silniejszy ruch kierunkowy na tej parze, natomiast ewidentnie jakoś złoty bardzo osłabiać się nie chce. Takim czynnikiem do mocniejszych wahań na złocie, na złotym, przepraszam, <laughs> może być druga tura wyborów prezydenckich w Polsce już pierwszego czerwca. Natomiast aktualnie pozostajemy w takim węższym zakresie. Najbliższy opór to są te rejony bliżej trzy siedemdziesiąt, widzą Państwo tutaj siedemdziesiąt osiem, mniej więcej pięćdziesiąt, osiemdziesiąt. Jeśli chodzi o euro złotego, jak na razie również tutaj bez większych zmian, ten taki dziesięciogroszowy zakres wahań jest cały czas aktualny i ze wsparciem właśnie bliżej tych okolic cztery dwadzieścia dwa i oporem w postaci tych lokalnych szczytów bliżej tych okolic cztery trzydzieści. Natomiast tutaj także wydaje się, że no, kurs może mieć jakieś tam problemy z istotnym zejściem poniżej tej strefy między cztery dwadzieścia a cztery dwadzieścia dwa w najbliższym czasie. Jeśli chodzi o metale szlachetne, to zacznijmy od złota. Po takiej większej korekcie spadkowej złoto powróciło do wzrostów. Udało się dość szybko wrócić powyżej tutaj tego poprzedniego szczytu. Zresztą widzą Państwo, że generalnie nie mieliśmy zanegowanego tego szczytu z początku kwietnia, bowiem te zamknięcia na świecach dziennych wypadły powyżej tego poziomu i tej stusesyjnej średniej wykładniczej w skali dziennej, która cały czas stanowi ważne wsparcie w interwale właśnie dziennym. Natomiast Aktualnie pozostajemy w zakresie wyznaczonym przez kanał wzrostowy na złocie. Cały czas kurs ładnie odbija od tego dolnego ograniczenia kanału, które aktualnie wyznacza wsparcie bliżej tego poziomu trzy tysiące trzysta trzy dolary za uncję. Dziś udało się wyjść powyżej szczytu na poziomie trzysta, trzy tysiące trzysta czterdzieści pięć dolarów za uncję. Poziom ten aktualnie wyznacza najbliższe wsparcie, natomiast no, złoto z technicznego punktu widzenia otworzyło sobie drogę na wyższe poziomy cenowe. Takim najbliższym oporem będzie aktualnie ten rejon trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt dolarów i tutaj prawie czterdzieści siedem centów, natomiast docelowo kurs może próbować wracać bliżej górnego ograniczenia tego kanału wzrostowego, biorąc również pod uwagę to, że taki wzrost awersji do ryzyka może sprzyjać napływowi kapitału na ten rynek. Jeśli chodzi o srebro, to tutaj w ostatnim czasie bardziej taki boczny zakres wahań widzą Państwo z najbliższym wsparciem w postaci tych zbiegających się średnich setki, pięćdziesiątki, dwusetki w interwale H cztery. Te średnie były bardzo mocno wypłaszczone. Widzą Państwo, że one powoli zaczynają kierować się ku górze, co może być też takim pozytywnym sygnałem w kontekście możliwości testowania tej najbliższej strefy oporu, która rozciąga się tutaj w zakresie między trzy tysiące trzysta, przepraszam, trzydzieści trzy dolary przecinek pięćdziesiąt trzy centy, a trzydzieści trzy dolary i siedemdziesiąt centów. Tak więc no, jak na razie czekamy na wyjście z tego bocznego zakresu wahań, które powinno przynieść jakiś mocniejszy ruch kierunkowy, natomiast no, wybroniło się to wsparcie. Mówiliśmy o tym na poprzednich webinarach, więc no, kluczowe, zwracam Państwu uwagę, że kluczowe jest wybronienie przez kurs tego dołka z początku maja w tym rejonie trzydzieści jeden sześćdziesiąt sześć. Wybronienie tego poziomu pozwoliło na powrót na wyższe poziomy cenowe. No i teraz kluczowe jest to, w którym kierunku docelowo będzie chciał dalej podążać ten rynek. Na platynie i palladzie w tym tygodniu padły bardzo pozytywne sygnały. Istotnie oddaliliśmy się od tych wsparć w rejonie, w rejonie dziewięćset sześćdziesiąt osiem, dziewięćset osiemdziesiąt siedem dolarów za uncję. W ostatnich dniach miało miejsce wyjście powyżej tych okolic tysiąca sześćdziesięciu dolarów. No i aktualnie po tak silnych wzrostach w tym tygodniu, zaraz może pokażę jeszcze Państwu świecę tygodniową, to mieliśmy dojście do tych poziomów cenowych z maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tutaj ten, ten szczyt wyznaczał opór w rejonie tysiąca stu dwóch dolarów za uncję i ten poziom jak na razie się wybronił, no co jest zrozumiałe, po takich silnych wzrostach możliwe jest odreagowanie, natomiast no tutaj generalnie rynek w tym tygodniu ruszył się bardzo mocno i tak zdecydowanie w kierunku tych wyższych poziomów cenowych w rejonie tysiąca stu dolarów za uncję. Więc zobaczymy, jeżeli no, mamy obserwować jakieś kolejne mocniejsze wzrosty w przyszłym tygodniu, to ta strefa wsparcia tutaj bliżej tych okolic tysiąca pięćdziesięciu pięciu, tysiąca sześćdziesięciu pięciu dolarów powinna być broniona. No i pallad, który no także w, w tym tygodniu wygenerował pozytywne sygnały. Mieliśmy wyjście górą zakresu chmury, powrót powyżej dwustusesyjnej średniej i tych najbliższych, najbliższych oporów, które zamieniły się teraz w wsparcia w rejonie dziewięćset dziewięćdziesiąt, prawie jeden, dwa dolary za uncję. No, jeżeli w kolejnych dniach, w kolejnym tygodniu ta sytuacja ma się dalej rozwijać właśnie w kierunku generowania dalszych wzrostów, no to tutaj kurs w najbliższych dniach powinien no, utrzymać się. Najlepiej by było powyżej tych okolic dziewięćset dziewięćdziesiąt, ale przynajmniej powyżej tej dwustusesyjnej średniej w interwale dziennym, która przebiega w rejonie dziewięćset osiemdziesiąt dolarów za uncję. Na końcówka tygodnia może sprzyjać realizacji zysków. No tutaj widzą Państwo na wykresie tygodniowym, no nie mieliśmy łatwej, kurs nie miał łatwej bariery do pokonania, bowiem dotarł do górnego ograniczenia chmury. Tak więc jak na razie w takich naprawdę długich interwałach czasowych, no, widzą Państwo, że nie ma tutaj sygnału do zmiany tej tendencji, a rynek broni się na tych takich długoterminowych interwałach przed wygenerowaniem jakichś pozytywnych sygnałów. Natomiast no, na pewno w kolejnym tygodniu warto zwrócić uwagę, czy właśnie będzie próba tutaj testu tych okolic tysiąca sześćdziesięciu dolarów i tych szczytów z początku roku bliżej okolic tysiąca siedemdziesięciu siedmiu dolarów za uncję. Natomiast no dzisiaj kontynuacja i odreagowanie ostatnich wzrostów. Jeśli chodzi o indeksy, to tak jak wspomniałam, wystąpienie prezydenta Trumpa spowodowało tutaj bardzo szybki ruch spadkowy, nie tylko na indeksach amerykańskich, ale i na niemieckim DAX-ie, więc dość szybko odpadliśmy od tej strefy oporu w rejonie dwadzieścia cztery tysiące pięć, dwadzieścia cztery tysiące sto osiemdziesiąt sześć punktów. Kurs zszedł poniżej stusesyjnej średniej i dolnego ograniczenia chmury, więc kluczowe będzie zamknięcie tej świecy czterogodzinnej. Jeśli to zamknięcie nastąpi poniżej chmury, to będzie sygnał do możliwej kontynuacji korekty. Natomiast no, patrząc technicznie, no, jeżeli na świecy czterogodzinnej rynek zamknie się w rejonie tej strefy wsparcia, tutaj widzą Państwo bliżej tych okolic dwadzieścia trzy tysiące czterysta czterdzieści pięć, a pięćdziesiąt punktów, no to można powiedzieć, że te ważne poziomy cenowe wynikające z takiej analizy czystego ruchu ceny zostaną wybronione. Jeśli chodzi o amerykańskie indeksy, no to tutaj wracamy, a może pokażę też w okolice ważnej strefy wsparcia. Dopóki rynek pozostaje powyżej tych okolic dwadzieścia tysięcy pięćset piętnaście punktów, dopóty no raczej nie grożą tutaj nam jakieś głębsze spadki, głębsza korekta tych ostatnich silnych wzrostów. Tak więc jak na razie nastroje się popsuły, może być jakaś realizacja zysków przed tym poniedziałkowym świętem, natomiast no, same indeksy amerykańskie no, będą kwotowane w poniedziałek, tylko że krócej. Jeśli chodzi o S and P, to podobna sytuacja. Mieliśmy odejście od ostatnich lokalnych szczytów, przełam-, przełamanie tego dołka w rejonie pięć tysięcy osiemset, dokładnie Państwu powiem, pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt trzy punkty otworzyło drogę do pogłębienia spadków, natomiast no aktualnie tutaj jesteśmy poniżej tej, tej strefy wsparcia, która teraz zamieniła się w strefę oporu. No i tak tutaj technicznie no możliwe jest rozszerzenie tych spadków jeszcze w rejon pięćdziesięciosesyjnej średniej, ale też równie dobrze rynek może się bronić po otwarciu, bo jesteśmy aktualnie na wsparciu w tych rejonach pięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt dwa punkty. Natomiast no, jeżeli po otwarciu sesji na Wall Street rynek nie będzie, nie będzie chętnych na kupno, no to tak jak mówię, raczej takie słabsze nastroje w końcówce tego tygodnia mogą dominować. No i podobnie na innym indeksie Dow Jones, tutaj również zejście poniżej kluczowych wsparć, więc ciekawa, ciekawe będzie to zamknięcie na dzisiejszej świecy dziennej w kontekście możliwych ruchów w przyszłym tygodniu. Natomiast powoli zbliżamy się do wsparcia, które aktualnie znajduje się w rejonie czterdzieści jeden tysięcy sto trzydzieści cztery punkty. Słabsze nastroje na rynkach zagranicznych przełożyły się także negatywnie na to, co się dzieje dzisiaj na rynku krajowym. Indeks C F D oparty o kontrakt na WIG dwadzieścia również się korygował, natomiast dotarliśmy do poziomów wynikających z trzydziestu ośmiu przecinek dwie dziesiątych procent zniesienia FIBO, całości tych wzrostów, które były obserwowane tutaj od początku kwietnia. Mamy również dwustusesyjną średnią, więc jest szansa, że te poziomy bliżej dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt, sześćdziesiąt sześć punktów się wybronią w końcówce tygodnia. I tak jak zawsze na koniec omówmy sytuację na surowcach energetycznych, na ropie bez większych zmian. Cały czas obowiązuje taka długoterminowa tendencja spadkowa. Tutaj średnie cały czas skierowane są ku dołowi. Jesteśmy poniżej linii trendu spadkowego i poniżej tego ważnego oporu w rejonie sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć, dwadzieścia pięć. Natomiast no, widzą Państwo, że raczej dominuje taka tendencja boczna. Silnym wsparciem pozostają te rejony bliżej pięćdziesięciu pięciu dolarów i trzydziestu centów. No i gaz. W tym tygodniu gaz, zmieniliśmy serię naszego instrumentu bazowego, czy instrumentu bazowego dla naszego C F D-ka na gazie, w związku z czym ta luka wzrostowa, którą Państwo widzą, to jest efekt rolowania, natomiast no tutaj też utrzymuje się ta boczna tendencja, wróciliśmy w okolice górnego ograniczenia mm, mm, ostatniego zakresu wahań. No i teraz no cały czas jakby obowiązuje to takie najbliższe wsparcie w tym rejonie trzy pięćdziesiąt sześć, natomiast zobaczymy, jak po wygaśnięciu tego czerwcowego futuresa, futuresa na gaz będzie się zachowywał ten instrument, ale tak technicznie no, tutaj raczej no, po kolejnym podejściu te nieco wyższe rejony, no, wzrosły szanse, że jednak ta taka sezonowa, dłuższa korekta, o której Państwu wcześniej wspominałam, uległa zakończeniu no i, i rynek będzie próbował wrócić jednak na nieco wyższe poziomy cenowe. No zobaczymy, czy po prostu w najbliższym czasie wyjdziemy ponownie powyżej tej strefy w okolicach trzy właśnie siedemdziesiąt pięć, a tutaj bardziej trzy osiemdziesiąt cztery, więc Natomiast no, kluczowe jest właśnie to, bo to będzie sygnał do tego, że ta właśnie taka sezonowa korekta mogła się już zakończyć. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę udanego weekendu. Do widzenia.